Czy zastanawialiście się kiedykolwiek nad tym, jak to jest, że słyszymy, ale też i potrafimy zdekodować informacje zaklęte w dźwiękach? Dzień dobry. Jeżeli mówię cała zamieniam się w słuch, to znaczy, że nie tylko słyszę, ale też i bardzo uważnie słucham wszystkiego, co mnie otacza. Zapraszam dzisiaj na pogadankę logopedyczną o dźwięku, słyszeniu i słuchaniu. Dlaczego o dźwiękach tutaj? Dlatego, że myślę, że każdy z nas przynajmniej raz miał takie wrażenie, gdy zanurzył się całkowicie pod wodę, łącznie z głową, że raptem znalazł się w magicznym, zaklętym, innym świecie, świecie dźwięków, świecie innego kontaktu z rzeczywistością. Gościmy w pięknym miejscu, czyli na najgłębszym basenie w Europie, do niedawna również na świecie. 45 metrów i 45 centymetrów. Za chwilę mój fotel znajdzie się w tunelu wodnym, 5 metrów pod wodą. Zapraszam. Obok mnie, a właściwie dzisiaj ja obok basenu, będziecie widzieć to, jak ludzie pływają, nurkują, cieszą się tym, że są w wodzie, w środku. Ale przechodzę już do meritum. Dźwięk, czyli fala akustyczna rozchodząca się w ośrodku sprężystym, w ciele ciekłym, stałym bądź gazowym. W każdym z nich ma inną prędkość, więc w każdej sytuacji słyszymy ją inaczej. Na przykład dźwięk w powietrzu rozchodzi się tak, ale ten sam dźwięk, który już przestaje być tym samym dźwiękiem, słyszalny jest inaczej w wodzie. Każdy dźwięk ma cztery podstawowe cechy, czyli można o nim powiedzieć, że ma określoną długość trwania. Można powiedzieć, że ma barwę określoną. Można też powiedzieć, że jest o określonej wysokości, czyli ma częstotliwość jakąś. I każdy dźwięk ma też określoną donośność, czyli natężenie. Barwa. Barwa. Jesteśmy przyzwyczajeni na przykład do barwy określonej swojego głosu, choć inaczej siebie samych słyszymy, niż słyszą nas inni. Na przykład, jeżeli powiem zdanie: jestem dzisiaj na przepięknym basenie. I to samo zdanie usłyszymy raz z jednego mikrofonu, raz z drugiego i raz z trzeciego, to za każdym razem będzie to taka symulacja innej barwy tego samego komunikatu, tego samego zdania wypowiedzianego przez tę samą osobę, czyli o takich samych warunkach akustycznych, anatomicznych, takich samych identycznie artykulacjach, a jednak słyszana inaczej. I zapewniam Państwa, że Wy i tak słyszycie to inaczej niż ja siebie sama. Człowiek słyszy określone częstotliwości, czyli od 16 do 20 tysięcy herców. Trochę inaczej niektóre zwierzęta. Na przykład pies słyszy też ultradźwięki, czyli te wyższe, ponad 20 tysięcy herców. Podobnie delfiny również słyszą powyżej naszych dźwięków słyszalnych przez nas. Ale na przykład stwierdzono, że zwierzęciem, które słyszy najwyższe dźwięki, jest jeden z gatunków motyla, a najniższe, czyli infradźwięki, słyszy na przykład gołąb. Bardzo ciekawe zjawisko związane ze słyszeniem to echolokacja, czyli odbijanie się fali dźwiękowej od przeszkód. Tak słyszą m.in. delfiny, nietoperze czy jeże. I ciekawostka, również człowiek może nauczyć się echolokacji, na przykład osoby niewidome, ale nie tylko. Możemy poprzez to, że wydajemy określone, tak jak delfiny na przykład, określone niskie dźwięki, takie kląskania, spowodować to, że odbija się fala dźwiękowa i możemy przeszkodę rozpoznać po tym, że ją słyszymy inaczej niż na co dzień. Jak słyszymy? W skrócie, czyli fala dźwiękowa trafia na małżowinę. Następnie przewodem słuchowym trafia na błonę bębenkową, tam na trzy kosteczki, młoteczek, strzemiączko, kowadełko. Następnie do ślimaka, tam przetwarzane są drgania mechaniczne w impulsy nerwowe i odpowiednio drogą nerwową, nerwem słuchowym trafiają do odpowiednich struktur korowych. Tam są dekodowane. Jeśli słyszymy dźwięki, to znaczy, że mamy dobry słuch fizyczny, inaczej fizjologiczny.
Jeśli potrafimy je dekodować, to znaczy, że zaczynamy rozumieć informację, która w tych dźwiękach do nas dotarła. Słuch fizyczny. Niesamowicie ważny również dla mowy i komunikacji językowej. Dlaczego? Dlatego, że uczymy mówić się od najbliższego otoczenia, czyli musimy słyszeć. Wzorzec słuchowy jest pierwszy, potem dopiero pojawia się umiejętność nadawania, czyli pojawia się wzorzec artykulacyjny. Słuch fizyczny, a potem też możemy specjalizować swoje rodzaje słyszenia, na przykład słuch muzyczny, pojawia się też u niektórych słuch absolutny, muzyczny, ale też i pojawia się słuch fonematyczny, czyli taka umiejętność specjalistyczna do rozróżniania dźwięków mowy. Dla mówienia bardzo istotne jest też przetwarzanie centralne, słuchowe, bo ważne jest to, jaką mamy koncentrację uwagi słuchowej, jak potrafimy selekcjonować dźwięki, w jaki sposób je analizować, jak też je odbieramy na przykład w hałasie, jak i czy potrafimy zapamiętać sekwencję dźwięków, czy mamy pamięć słuchową. To wszystko jest niezwykle istotne. Również ważne jest oczywiście też to, również dla dźwięków mowy, aby dźwięki były przez nas rozpoznawalne co do ich określonej wysokości, określonej długości trwania, określonej donośności, czyli wszystkie te elementy, które są potem istotne przy rozumieniu zarówno poszczególnych artykulacji, głosek, jak też i wszelkich cech prozodycznych, akcentu, intonacji, tempa itd. Dlatego w logopedii zajmujemy się słuchem. Interesuje nas zarówno profilaktyka słuchu, dbanie o niego, jak też oczywiście cały szereg ćwiczeń, jeżeli mamy zaburzenia słuchu. I właśnie zaburzenia percepcji słuchowej albo przetwarzania słuchowego doprowadzają do różnych zaburzeń komunikacji językowej. Wprowadzamy wówczas ćwiczenia takie tradycyjne, logopedyczne albo logorytmiczne związane z ćwiczeniami słuchowymi, albo ćwiczenia przetwarzania słuchowego. Od teraz mamy nową, bardzo ciekawą pomoc dydaktyczną, multimedialny program Przetwarzanie słuchowe Pro. Nowa era. Jak to w nowej erze bywa, mamy dzięki temu całe mnóstwo do dyspozycji różnych, bardzo różnych ćwiczeń słuchowych na wszystkie potrzebne nam parametry słuchowe. Ćwiczenia te przeznaczone są dla dzieci od 6 roku życia do 15. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest to, że ćwiczenia te są sprzężone z podstawą programową, szkolną, czyli możemy na przykład ćwiczenia na tekstach połączyć z utrwalaniem materiału. Świetnym rozwiązaniem jest też to, iż w tym programie znajdziemy różnego rodzaju postaci takie, które nas przez ten program i ćwiczenia i zabawy prowadzą. W tym programie multimedialnym znajdziemy ćwiczenia bardzo różne, między innymi na różnicowanie źródła dźwięku, lokalizację tego dźwięku, lateralizację dźwięków, na zapamiętywanie sekwencji różnych dźwięków, również na rozróżnianie, rozumienie mowy zniekształconej, jak i na różnicowanie dźwięków wtedy, gdy występują różne dystraktory. Przepracowałam całość tego programu i wierzcie mi, nauczyłam się wiele również o swoim sposobie słyszenia i o swoim sposobie słuchania. Bardzo dobrze skonstruowany program, ponieważ możemy go w gabinecie logopedycznym, pedagogicznym czy w profilaktyce logopedycznej zastosować właśnie zarówno do działań takich przygotowujących słuch do specjalistycznego słyszenia, ale też i w terapii logopedycznej. Wtedy, gdy mamy do czynienia na przykład z pacjentem z afazją, z pacjentem z opóźnieniem w rozwoju mowy, z dyslalią czy innymi zaburzeniami komunikacji językowej. Dbajmy o nasz słuch i dbajmy też o nasz sposób słuchania innych. A ty zastanawiałeś się, zastanawiałaś się kiedykolwiek, jak słyszysz? A jak słuchasz? Do zobaczenia na kolejnej pogadance. Do zobaczenia. Do widzenia. Do usłyszenia.